Przetestujmy dziś tego oto gagatka. Kupiłam tą szczotkę do moheru. Wypróbujmy ją. Mam czapkę z angory. Zaraz ją wypiorę i będziemy testować. Czapka wyprana. No i mamy teraz ją czesać na mokro. Zobaczmy, jak ona będzie tutaj. Nie wiem, gdzie mam zacząć, ale spróbujmy. Ojo, jakie to jest szok. Czy to tak ma być? Powiem wam, że ja się trochę boję robić to. Czy to ma tak wyglądać? Nie wiem, nie wiem. No coś tam poczesałam. Zobaczymy, ale mam wrażenie, jakby ona się troszkę wyciągnęła. Okej. Wygląda tak. Wyrwałam trochę tego włosa, ale zobaczymy. I jak wygląda czapka po wyschnięciu? No ma troszeczkę włoska, ale nie jakoś super. Myślę, że powtórzę tą procedurę jeszcze i zobaczymy.